No witam serdecznie, horoskop urodzeniowy dla osób urodzonych czwartego listopada. Osoby urodzone czwartego listopada to osoby bardzo operatywne, bardzo dobre, osoby bardzo pracowite, osoby o silnej intuicji. Spójrzmy sobie, co karty komunikacji Wam powiedzą, kochani, tutaj. No proszę, family, friends, guides, czyli wszystkie dobre energie są przy Was. Tutaj wchodzicie w nowy czas rodzinny, takiego działania przede wszystkim tutaj, takiego właśnie wsparcia też energii wyższych. Spójrzmy sobie, jaki anioł Wam tutaj towarzyszy. Już patrzymy sobie, jaki anioł nam tutaj towarzyszy. Bardzo mocno anioł, proszę bardzo, Uriel, energia siły, energia działania, ale też dobrych wiadomości. Karta takiego kontaktu, karta dobrych spraw w sensie pozytywnym. Spójrzmy sobie, co pokaże Tarot Akaszy na najbliższy czas. Już patrzymy sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Proszę bardzo. <clears throat> Przestrzeń jest otwarta, nie tylko jest otwarta, ale tutaj z wielką wiarą, z wielką nadzieją zaczyna napływać świeże powietrze, zaczyna przestrzeń się otwierać energetycznie, ale też mnóstwo innowacji. Osoby, które są urodzone tego dnia, to są osoby bardzo takie kreatywne, osoby bardzo artystyczne, ale też osoby bardzo duchowe. Tutaj przed Wami są różnego rodzaju projekty działania, budowanie, działanie, tworzenie właściwie od podstawy wszystkich takich dobrych rzeczy, wiedza. To nie tylko wiedza duchowa, ale też taka wiedza materialna, plany, budowy, inwestycje, przede wszystkim rozbudowy, to też na planie takim rzeczywistym. No proszę, często osoby, które urodziły się tego dnia, są mistrzami duchowymi, są osobami bardzo takimi przewodniczącymi, jeżeli chodzi właśnie o jakieś ścieżki duchowe. Są to osoby, które bardzo lubią ścieżkę duchową i są takim światłem dla świata. Często osoby właśnie tutaj mają też dość silne ego. To ego trzeba nad tym troszeczkę popracować. I tutaj co mamy? Niesamowita energia uzdrowienia. Tutaj te osoby powinny pracować z energią całkowicie. Mamy Hilariona, czyli Ascended Master, który zdecydowanie tutaj mocno działa. No i proszę, silna energia Archanioła Rafaela, uzdrowienia, dobrego działania, dobrych właśnie informacji. Ściskam serdecznie i życzę cudownego dnia.